Ja mam wersety wyświetlane na tablicy. Michał miał trudniejsze zadanie, bo musiał wam czytać. Chociaż ostatnio moja Agata powiedziała, ja jednak wolę, jak ty czytasz słowo z Biblii, a nie, że my czytamy na tablicy. No zobaczymy właśnie. Musimy się rozciągać, tak? Amen. Mamy wystartowaną kamerę? Kościół Bożej Mocy, Tarczyński Adam. Ja dzisiejsze poselstwo zatytułowałem jako Urodzony z Ducha. Urodzony z Ducha i moc Ducha, bo to są dwie różne rzeczy. Jeśli my jesteśmy zrodzeni z Ducha, to dziedziczymy Królestwo Boże. Amen. Ale to nie jest wszystko, co przychodzi za sprawą tego samego Ducha Świętego. Za sprawą Ducha Świętego przychodzi realna moc. Realna moc. Powtórz to, realna moc. Radek w środę doświadczył realnej mocy. Kto był w środę, to widział, jak potężnie Duch Święty przyznał się do poselstwa, do słowa, które było głoszone. Radek był poobijany po wypadku rowerowym, natychmiast jego ciało zostało uzdrowione. Ja się wystraszyłem, bo podszedłem do niego, nałożyłem ręce, jego w krzesła wyrzuciło i ja sobie pomyślałem, Boże, jeszcze bardziej będzie poobijany. On tam stanął z tyłu, zaczął uwielbiać Boga i za chwilę przyszedł i złożył tu świadectwo, że ból całkowicie odszedł. To jest moc Boża. Dziś mamy otwarte okno. Ja wierzę, że dzisiaj Duch Święty zawieje tak jak dwa tysiące lat temu w Galilei, że będziemy realnie czuć Jego powiew, świeży powiew. Zobaczcie, fragmenty ze Słowa Bożego, które ja przygotowałem. Zacznijmy od pierwszego rozdziału też Dziejów Apostolskich. I tutaj Jezus mówi, ale weźmiecie. Powtórz to, ale weźmiecie. Co mamy wziąć? Moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was. Czyli ty musisz też chcieć ją wziąć. I ten duch nie jest po to, żebyś się bujał w fotelu, tylko po to, żebyś był świadkiem Jezusa w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii, aż po końce ziemi. Powtórz, aż po końce ziemi. Czyli moc Ducha Świętego jest po to, abyś ty był świadkiem. Tak jak Michał mówił, Piotr zaparł się Jezusa, gdy tą moc otrzymał przed trzema tysiącami ludzi, nawet więcej, bo tam jest napisane, że trzy tysiące się nawróciło. Ja podejrzewam, że tam było dużo więcej tych, którzy nie chcieli przyjść do opamiętania, bo oni chwilę wcześniej właśnie mówili to, co tam właśnie ująłeś też, tak? Barabasza, uwolnij nam Barabasza. Ale ci, którzy przyjęli, zostali przyobleczeni mocą Ducha Świętego. Zobacz kolejny fragment, Łukasza dziesięć. Z tym samym Duchem Świętym idzie realna moc. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, spożywajcie to, co wam podadzą. I uzdrawiajcie w nim chorych i mówcie do nich, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Pierwszym Takim namacalnym dowodem Ducha Świętego jest uzdrawianie chorych. Jeśli zaś do któregoś miasta wejdziecie, nie przyjmą was. Wyjdźcie na ulicę i mówcie: nawet proch z miasta waszego, który przylgnął do naszych nóg, strząsamy na was, lecz wiedzcie, iż przybliżyło się Królestwo Boże. Królestwo Boże przybliża się w momencie głoszenia Ewangelii. Dla jednych będzie to woń ku życiu, dla drugich będzie to proch, który będzie strzepany i ten proch będzie też przypomniany na sądzie. Tak, zobaczmy kolejny fragment. Ewangelia Łukasza dziesięć, dziewiętnaście. Podkreśl to w swojej Biblii, bo to jest bardzo ważny fragment. Oto dałem wam moc. Powtórz, moc. Słyszysz, co czytasz? Oto dałem wam moc. Jezus nie powiedział tutaj, oto uczyniłem was słabeuszami. Oto czynię was mniejszymi ode mnie. Nie. Jezus powiedział, dałem wam moc, abyście deptali po wężach, skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjacielskiej, a uwielbiam koniec tego wersetu, a nic wam nie zaszkodzi. Słyszysz, co ci czytam? A nic mi nie zaszkodzi. Powiedz to też, nic mi nie zaszkodzi. Dostałeś realną moc. I dzisiaj są zgromadzenia, które mówią tak, ale Jezus powiedział to do dwunastu swoich apostołów. Powiedział to do stu dwudziestu swoich apostołów. A ja mówię, a guzik z pętelką, bo Dzieje apostolskie otwierają nowy rozdział. Jezus powiedział, a ci, którzy będą szli i głosili, takie znaki będą z nimi. Amen. Więc nie wierz w kłamstwo z YouTube'a, nie wierz w kłamstwo nauczycieli, którzy wprowadzają błędne nauki. Bo Jezus powiedział, dałem wam moc, czyli ta moc jest realnie dla mnie i dla ciebie. Amen. Tydzień temu miałem pracę gdzieś w, przy, na Przymorzu i wyszedł do mnie człowiek, bo robiłem drzwi akurat, domofon. I wyszedł człowiek w maseczce i widzę, że bardzo schorowany i się pytam, co ci jest? Młodszy ode mnie. A on mówi, mam jakąś genetyczną chorobę, jakieś tam krzywienie kości, jestem w bólach. Ja mówię, w jak silnych? On mówi, w tak silnych, że nie mogę wytrzymać. Od dziesięciu lat biorę sterydowe lekarstwa. Ja mówię, pomagają? Mówi, niespecjalnie. A Duch Święty mówi, pomódl się o niego. I zacząłem mu głosić Ewangelię, zacząłem mu mówić świadectwo. Naprawiałem ten zamek, a on słuchał. Jego uszy się otwierały. Mało tego, się okazało, że jego mama jest nawróconą chrześcijanką i jest w jednym zgromadzeniu w Gdańsku. Był na weselu swojej siostry, która była błogosławiona w społeczności chrześcijańskiej. Ja tak sobie pomyślałem, Duchu Święty, Ty coś tu przygotowałeś, bo to nie jest przypadek, że ten człowiek, który ma w rodzinie dwie nawrócone osoby, tak, nie dostanie dziedzictwa, które jest mu przygotowane. I jego wiara wzrosła. Ja się pytam, czy mogę się o ciebie pomodlić? On mówi, bardzo proszę.
Dłonie wyjął, miał bardzo pokrzywione palce. Nałożyłem ręce na jego dłonie. I on po chwili, jak spojrzał na mnie, mówi, nie spodziewałem się tego. Realna moc Boża go dotknęła. Ale utkwiło mi to zdanie. Ja sobie tak myślę, czego on się nie spodziewał, że się o niego pomodlę? No przecież to jest nic, nic takiego. Nie, on odczuł realną moc Bożą. A wiecie, co jest najpiękniejsze? Wczoraj byłem w tym miejscu i on akurat wyszedł ze swojej klatki, bo jechałem na inny adres i się pytam, jak twoje zdrowie? A on z daleka pokazuje tak. Mówi, już namierzam w stronę waszego kościoła, będę słuchał twoich nauczeń. Halleluja, dwa tygodnie od spotkania w jego ciele zaszła natychmiastowa przemiana. Czemu? Bo ja głoszę Chrystusa. Czemu? Bo Chrystus potwierdza słowo znakami. Czemu? Bo Duch Święty, mamy Jego moc na dzień dzisiejszy, jutrzejszy, bo Chrystus jest wczoraj, dziś ten sam na wieki. Kolejny fragment, zobaczcie. O, Duch Święty dziś będzie się potężnie poruszał w tym miejscu. Jeśli zaś ja mocą Belzebuba wypędzam demony, tak? Pierwsza rzecz, którą Jezusa od razu oskarżyli, o, mocą Belzebuba to robisz. A Jezus mówi, jeśli ja to czynię mocą, to czyją mocą synowie wasi wypędzają? Wskazuje na uczniów, bo ci uczniowie byli z ich pokoleń. Piotr, Andrzej, Jakub, tak? Wszyscy byli z jakiegoś pokolenia i mówi, a wasze, wasi synowie, którzy są ze mną, w takim razie czyją mocą wypędzają? Bo zanim się do mnie przyłączyli, to nie chodzili chyba w mocy Belzebuba. I dlatego Jezus tu mówi, dlatego oni będą sędziami waszymi. Co Jezus wskazał na dwunastu uczniów, gdy zachwyceni przyszli i mówili, wow, demony są nam podległe, tak uzdrawiamy w Twoim imieniu. A Jezus powiedział, z tego się nie cieszcie. Z czego się będziecie cieszyli? Z tego, że będziecie sądzili dwanaście pokoleń Izraela. To o nich Jezus tu mówi. Czyją mocą wasi synowie wypędzają. Jeżeli natomiast ja palcem Bożym wypędzam demony, zaiste przyszło już do was królestwo. Powiedz to słowo, palec Boży. Palec Boży. Słyszysz, jeśli Jezus palcem Bożym wypędzał demony, już się przybliżyło i to się już stało dwa tysiące lat temu, a my jesteśmy dziedzicami tych obietnic. Spójrzcie na kolejną. Kolejna obietnica ze Słowa Bożego, z Ewangelii Mateusza. Jezus im odpowiedział, idźcie. Idźcie i oznajmijcie Janowi, co słyszycie i widzicie. Pamiętacie, Jan Chrzciciel spędził koniec swojej służby w więzieniu. Został aresztowany, bo za mocno się uwziął na Heroda, żeby mu mówić, że kobieta, z którą jest, to robi grzech i nie powinien z nią być. A nie wiem, czy to do końca było zadanie, które mu Bóg polecił. On miał prostować ścieżki pańskie, a jest napisane, jeśli ktoś wystąpi przeciwko królowi, to król ma moc ściąć jego głowę. I tak skończył Jan Chrzciciel. I dostał w ogóle w więzieniu zamieszania, bo się pyta, czy ty to ty, czy mamy innego oczekiwać, bo Jan Chrzciciel Proroczo mówił, oto baranek Boży, gdy zobaczył Jezusa. Ale potem usłyszał, że Jezus jada z pijakami, że cudzołożnice są oblepione przy Jezusie i u Jego stóp myją włosami i wycierają Jego nogi i coś mu się zaczęło nie podobać. I siedząc w więzieniu rozmyśla, czy to faktycznie On, czy może innego mamy oczekiwać. A Jezus nie powiedział, tak, Janie, ja to ja, przecież bawiliśmy się w jednej piaskownicy, przecież widziałeś, jak w Jordanie Duch Święty na mnie stąpił. Tylko Jezus odpowiedział do niego słowem i tym, co ludzie widzą. Mówi, powiedzcie mu, co słyszycie i co widzicie. Ślepi odzyskują wzrok, takie znaki będą chodziły. Chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, a umarli są wskrzeszani, ubogim zwiastowana jest Ewangelia. I szósty fragment, a błogosławiony jest ten, kto się mną nie zgorszy. Słyszysz? Za sprawą Jezusa przychodzi realna moc, ale za sprawą tego samego Jezusa przychodzi też realne zgorszenie. A Jezus mówi błogosławiony, błogosławiony, powiedz to, błogosławiony. Błogosławiony, czyli wszystko co najlepsze otrzymuje ten, kto się nim nie zgorszy. Dzisiaj powiedzieć, że wierzę w Boga, to nic ci się nie stanie, bo tak jak napisane jest w naszym słowie, bogów jest wiele. Ale powiedzieć, że Jezus jest Bogiem, wtedy zaczyna się pojawiać miecz, który ostro tnie, bo Jezus jest Bogiem. Jezus jest Synem Bożym. Na to się objawił, aby zniszczyć dzieła diabła. I Słowo Boże mówi, że ten, kto uwierzy w Jego imię, ten, kto uwierzy w Jego imię, zbawiony będzie. Czyli ty musisz sobie to dokładnie poukładać. A jeszcze Jezus powiedział, że ja odchodzę do Ojca, nazwał Boga swoim Ojcem, ale powiedział, do was przyjdzie kto? Pocieszyciel, Paraklet, Duch Święty. I o nim właśnie dzisiaj słyszycie. O realnej mocy. Mowa moja i zwiastowanie moje nie były głoszone w przekonywujących słowach mądrości, lecz objawiały się w nich duch i moc. To mówi Paweł, tak, w Koryncie, gdy naucza Kościół. Mówi, ja tu nie będę wam robił żadnych elaboratów i szkółek biblijnych, tylko to, co wam prezentuję, to jest realna moc Ducha Świętego, aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Widzisz? Z Duchem Świętym nierozerwalnie jest połączona moc, a dzisiaj wielu ludzi w wielu zgromadzeniach jest ozutych mocy i mówią, że to już nie działa. Ja mówię, nie działa, bo tego nie oczekujesz. Nie działa, bo w to nie wierzysz. Nie działa, bo nie chcesz tego przyjąć. Ale Jezus powiedział, oczekujcie, oczekujcie. To, co mówił Michał, oczekujcie. Jeśli ty oczekujesz, to tak jak Jezus mówił, jeśli prosisz Boga o chleb, to dostaniesz co? Chleb. Nie dostaniesz kamienia. Jeśli prosisz tam o coś innego, to nie dostaniesz tego, czego nie chcesz, tak?
Codziennie. Ten fragment mnie dzisiaj w ogóle bardzo dotknął. Wiecie, że znalazłem na początku Dziejów Apostolskich aż cztery przekierowania do słowa jednomyślnie. Codziennie też jednomyślnie uczęszczali do Kościoła. Żywa relacja z Bogiem Najwyższym. Żywa relacja z Bogiem, który odpowiada na twoje i moje modlitwy. Jest w miejscu, gdy spotykasz się z Nim codziennie. Powtórz to, codziennie. A mało tego, musisz się spotykać jednomyślnie. Ten fragment zaznaczyłem, trzy kolejne ci przeczytam. Trwali w nauce apostolskiej, we wspólnocie, we wspólnocie, w łamaniu chleba, to co zrobiliśmy, w modlitwach i codziennie też jednomyślnie uczęszczali do świątyni. To jest Dzieje dwa czterdzieści sześć. Kolejny fragment mamy i zgromadzili się wszyscy jednomyślnie, jednomyślnie, jednomyślnie. Słyszysz? Słowo Boże, Duch Święty prowadzi zawsze do jednomyślności, a nie do podziałów. Na samym początku cztery, Dziejów Apostolskich cztery fragmenty są, które kierują Kościół do realnego trwania codziennego we wspólnocie, codziennego. Zanim przyszła pandemia, pamiętam Zakopiańską, gdzie się nie mieściliśmy na sali. Trochę kurz przystyk, nagle już wszyscy zaczęli się wycofywać. Mówię o tych, o których tutaj nie widzę w środę. Tak? Ci, którzy są, jesteście błogosławieni, tak? Natomiast zachęcam tych, których nie ma, aby korzystali, bo tak jak widzieliście na tablicy, mamy już trzy spotkania Kościoła. Moim marzeniem jest, żeby było ich siedem. Żebyś mógł przeskakiwać z poniedziałku na wtorek, ze środy na czwartek do innego domu, do innego miejsca, bo oni spotykali się po domach. Nie musi być sala, nie musi być krzyż stojący, tylko musi być co? Chęć, pragnienie i Duch Święty, który się przyznaje do miejsca, gdzie się gromadzimy. Amen? Dlatego zachęcam do jednomyślności. Werset, który tutaj czytacie, że Jezus Chrystus jest wczoraj i dziś ten sam na wieki, potwierdza, że ta sama moc, która była przy Jezusie Chrystusie, ta sama moc, która była przyobleczona na Jego dwunastu apostołów i na ludzi zgromadzonych w wieczerniku, ta sama moc jest dostępna też dzisiaj, bo nic się nie zmieniło. Upłynęło tylko więcej wody w rzekach, a moc jest cały czas ta sama. Czyli jeśli ty ją weźmiesz, to ona jest po to, żebyś szedł, żebyś szedł. Bądźcie mi świadkami. Idźcie na krańce ziemi.
Jezus mówił to jako nakaz. To jest nakaz wierzącej osoby w Chrystusa. Iść i głosić. Bo wiesz, co będzie w niebie? Tam będzie czekał na ciebie obłok świadków, którym ty głosiłeś Ewangelię i których przyprowadziłeś do Jezusa. Niektórzy będą mieli stadiony, które będą ich witali, bo tyle osób przyprowadzili do Jezusa. A jeśli ciebie nikt nie przywita, to będzie ci przykro. Dlatego chcę cię dzisiaj zachęcić, żebyś wychodząc stąd w tym tygodniu podzielił się dobrą nowiną, podzielił się Ewangelią, a nie wiadomościami z T V N-u, że pandemia już w jesieni zawita ze wzmożoną mocą, że będzie susza i głód, że będzie jeszcze gorzej, wojna. Nie. My jesteśmy wierzącymi ludźmi, a to jest duża różnica. Amen?
Amen.
Wierzący może uczynić dużą różnicę, bo mieliśmy grilla. To nawet Jakub był zdziwiony. Mówi, nie do wiary, niebo nad nami niebieskie. Leje z lewej, leje z prawej, a nad nami otwarte niebo. I on mówi, nie do wiary. Mi się zawsze podoba to jego słowo, nie do wiary. Jeszcze tam użył jakiegoś drugiego słowa, mówiłaś, tak? Coś tam był za zdziwiony. Słuchajcie, Duch Święty jest realną mocą, która jest dostępna wciąż, wciąż. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja. Chcę wam ten werset mocno z wami związać, z sobą również. Uczyłem z niego w środę. Jezus mówi, chcę, żebyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego. Mówi to o wierze, tak? I nabądź też maści, abyś nią namaścił swoje oczy i abyś przejrzał. Wielu ludzi ma dzisiaj dramaty w życiu, dlatego, że nie nabyło, tak, złota od Jezusa i nie nabyło maści, żeby przetrzeć swoje oczy i przejrzeć. Piotr, gdy wyszedł po napełnieniu Duchem Świętym z wieczernika, pierwszą rzeczą, którą zrobił, spojrzał na chromego od urodzenia. On nie spojrzał na kogoś, kto kaszlnął, komu gil z nosa leciał, tylko wybrał sobie najtrudniejsze zadanie. Spojrzał na chromego od urodzenia. Powiedział, że srebra, złota nie mam. Pamiętacie to?
Kazał mu wstać i chodzić. I ten człowiek natychmiast chodził i widziało to mnóstwo świadków. I nawet Żydzi, którzy ich sądzili, nie mogli temu zaprzeczyć. Wczoraj oglądałem taki prześmiewczy film o potężnych charyzmatykach, którzy dzisiaj są w kościołach. I ten werset był tam czytany. Srebra i złota nie mamy. I pastor dużej kongregacji parsknął śmiechem, bo oczywiście nie była to prawda. Pokazali najpierw, jak potężne ma domy, jak potężne ma bogactwo zgromadzone na ziemi. I potem go pokazali też przy próbach uzdrowienia chorych, gdzie się nic nie działo. I do mnie ten obraz bardzo przemówił. Ja nie mówię, że my mamy być biedni jak mysz kościelna, tak? Bo to nie jest prawda. Tylko prawdą jest to, żebyś nie pokładał w bogactwie, tak, w tym, jaki jesteś wielki, tak, im kim ty jesteś, nadziei. Pokładaj ufność i nadzieję w Panu Jezusie. Bo tu werset wcześniej masz, myślisz, że jesteś bogaty, że jesteś kimś, a Jezus mówi, jesteś biedak i pożałowania godzien nędzarz. I w kontynuacji Jezus mówi, nabądź u mnie złota wypróbowanego, abyś się prawdziwie wzbogacił, przyodziej szaty też białe, tak, szaty, które poprzez krew i ciało Jezusa oczyszczają nas od wszelkich plugawieństw i nabądź ode mnie maści, tak, abyś przejrzał. I zmierzam już do końca. Mam jeszcze chyba dwa fragmenty zaznaczone. Zobaczcie na ten. Mężowie izraelscy, posłuchajcie tych słów. Jezusa Nazareńskiego męża, którego Bóg wśród was uwierzytelnił przez czyny niezwykłe. Widzisz, co przychodzi z Duchem Świętym, z realną mocą z wysokości? Uwierzytelnienie. Uwierzytelnienie, marka, tak? My lubimy markowe ubrania, lubimy markowe samochody, a wraz z prawdziwością Boga my jesteśmy naznaczeni Jego Świętym Duchem, bo tak mówi Słowo Boże, że otrzymujemy pieczęć Świętego Ducha na czole. Nie chip, tak? Nie jakaś naklejka, które będą wprowadzali niedługo, tylko pieczęć Ducha Świętego i jesteś uwierzytelniony, bo Jego Bóg, mowa o Jezusie, uwierzytelnił poprzez czyny niezwykłe, cuda i znaki. Powtórz to, cuda i znaki. Cuda i znaki. Kościół wchodzi dzisiaj w wymiar, w najbliższym czasie, w ponadnaturalne cuda i znaki. Bóg będzie uwierzytelniał, ale zaznaczam zgromadzenia prawdziwej Bożej obecności, tak? Bóg będzie się przyznawał do tych, którzy są Jego, tak jak czytałem wam chyba miesiąc temu, tymi, których Bóg dał Jezusowi. Moimi byli, mi ich dałeś i o nich się modlę. Bóg będzie tak czynił coraz większe znaki i cuda przez kogo? Przez nas, przez wierzących.
Zobaczcie, Ewangelia Marka. To jest bardzo ważny fragment. To jest papierek lakmusowy do ciała Chrystusowego. To jest coś, przez co my musimy się sądzić. Sami się osądzić. Rzekł Jezus, idąc na cały świat. Powtórz to, idąc. Idąc. Chrześcijanin nie jest chrześcijaninem leżącym na hamaku, chociaż ja lubię hamak. Ale ma iść. Nie zaniedbuj rzeczy. Jeśli masz okazję głoszenia komukolwiek dobrej nowiny, to mu powiedz, nie koronawirus, tylko korona Chrystus. Nie piekło, tylko wiekuiste zbawienie w Jego mocy. Ci, co przyjmą, to tak jak uczył Jezus, będą błogosławieni. Ci, co nie, strzep proch. Strzep proch. Ale ty idź i głoś Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Zauważ, tu w ogóle jest ciekawe określenie. Jezus nie powiedział całemu światu, tylko powiedział wszelkiemu stworzeniu. Ja kiedyś się zastanawiałem, to chyba chodzi o zwierzęta, bo mamy jeszcze zwierzęta, tak? Kiedyś mnie córka zapytała, tato, czy nasz pies będzie w raju? I ja mówię, nie wiem, ale jest opis nieba, gdzie widać lwiątko leżące obok baranka, czyli ten lew jakoś się tam dostał. Więc myślę, że tak. Myślę, że tak. Nakładałem ręce na mojego psa, dwukrotnie widziałem ponadnaturalny cud, jak się wstępował guz, jak znikała niemoc. Więc wiem, że można się modlić, bo tu jest napisane: głoś Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy? Warunkiem pierwszym otrzymania mocy z wysokości jest uwierzenie. Kto uwierzy? Drugi warunek, ochrzczony zostanie, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. A propos, koniec czerwca mamy chrzest wodny. Zapraszam wszystkich, żeby uczestniczyli z nami, ci, którzy nie są ochrzczeni z wody. Bo tak jak Michał powiedział, Duch Święty często zmienia kolej rzeczy i ludzie są już chrzczeni duchem, ale musi się też wypełnić wszelka sprawiedliwość i trzeba dać zanurzyć swoją starą naturę w rzece. Akurat będziemy płynąć po rzece, więc zachęcam tych, którzy nie, nie przyjęli jeszcze chrztu wodnego, tak? Nie zrobili tej decyzji najważniejszej w życiu, aby byli z nami. Trzecią rzeczą, nowymi językami mówić będą. Nowe języki są wymienione w Dziejach Apostolskich. Są to już języki nieżyjących ludów, Partów, Metów, Elamitów, mieszkańców Mezopotamii, Kiria Borkentala Drekenekete Seter. Nikt mnie tego nie uczył. To przyszło wraz z chrztem Duchem Świętym. I tak jak Michał mówił, możemy z nich prorokować, możemy je wykładać, możemy je rozumieć. To jest etykieta, to jest wierzytelność, która przychodzi w imieniu Jezus tym, którzy uwierzyli. Trzecia rzecz, demony wyganiać będą i, przepraszam, druga rzecz, a trzecia Rzecz jeszcze jest, będą nakładali ręce, a ludzie będą uzdrowieni. Czyli uzdrowienie chorych, wypędzanie demonów i mówienie, mówienie czy modlenie się nowymi, nieznanymi językami jest etykietą, która musi towarzyszyć każdemu wierzącemu człowiekowi. Jeśli to nie podąża za tobą, jeśli te znaki nie idą za tobą, to czegoś ci brakuje. To masz odpowiedź, czemu w twoim życiu jest tak, a nie lepiej. A może być lepiej. Amen? Bo gdzie Duch Pański, tam jest co? Tam jest wolność. I przyjdzie kryzys do twojego życia, a ty będziesz mieć wolność. Przyjdzie jakaś tragedia do twojego życia, a ty będziesz miał radość Pana. Przyjdzie jakikolwiek dramat, a ty będziesz miał pokój, który będzie przewyższał wszelkie poznanie. Amen?
Amen.
I będziesz błogosławiony, gdy będziesz spał, tak, będzie cię Bóg nasycał podczas snu i będziesz błogosławiony gdziekolwiek wejdziesz i gdziekolwiek wyjdziesz. To czyni ten sam Duch, ten sam Duch, który był z Jezusem i ten sam Duch, którego Jezus nam obiecał. I mam chyba jeszcze ostatni fragment zaznaczony z listu do Koryntian, Królestwo Boże. Królestwo Boże, co powiedział Jezus? Odkąd demony wygania się palcem Bożym. Widzieliśmy tutaj mnóstwo wypędzeń demonów, tak? Widzieliśmy ludzi, którzy przychodzili tu po pomoc, byli uwalniani spod mocy demonicznych, z różnych związań, nałogów, narkotyków, alkoholu, wszeteczeństwa, cudzołóstwa, bo za tym stoją demony. I Jezus powiedział, jeśli demony palcem Bożym się wypędza, to przybliżyło się Królestwo Boże. I tu jest napisane, Królestwo Boże zasadza się nie na słowie. Widzisz, samej, samej rozmowy nic nie wyniknie. Ty możesz być najbardziej oczytaną osobą. Możesz znać wszystkie wersety ze Słowa Bożego na pamięć, ale jeśli nie będzie towarzyszyła temu realna moc, na nic to się nikomu nie zda. Dlatego Jezus powiedział, idź, głoś w moim imieniu, a ja będę z tobą po wszystkie dni do skończenia świata. Rozumiesz? To jest wspaniała obietnica, ale zanim to nastąpi, oczekuj przyobleczenia realną mocą Bożą. Kościele, powstańmy, będziemy uwielbiać Boga.